Tym razem pan Jarosław Adamek, ekspert w zakresie specjalistycznego budownictwa obiektów medycznych, przedstawi temat efekty ekologiczne i ekonomiczne budownictwa modułowego na przykładzie zrealizowanych szpitali. 15 minut, panie dyrektorze.
Pani Wioletta wie, że ja zazwyczaj przedłużam. Dzień dobry. Bardzo mi miło, że mogę być po raz trzeci tutaj z Państwem. Trzecia, kolejna konferencja. No ja co roku staram się pokazać coś nowego, tak żeby Państwa nie zanudzić, żeby ten temat budownictwa modułowego jeszcze bardziej Państwu przybliżyć. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o tym, co się dzieje w temacie prefabrykacji, w temacie dostępnych środków oraz wymaganiach, które będą na Państwa nałożone. Chciałbym zwrócić szczególną uwagę, że wszystkie nowe budynki użyteczności publicznej do 2028 roku zgodnie z przyjętą dyrektywą EPBD będą musiały być budynkami zeroemisyjnymi. A budynki zeroemisyjne to nie są budynki, które nie będą potrzebowały energii, tylko to są budynki, do których energia zużywana będzie musiała być energią zieloną. A mniej więcej oznacza to tyle, że jeżeli nie zadbają Państwo o to, aby ten budynek był sprawny energetycznie, aby to był budynek dobrze zaizolowany, budynek szczelny z nowoczesnymi instalacjami, to koszty eksploatacji tych budynków będą wybitnie wysokie. Dodatkowo 2030 rok to jest ten sam warunek już dla wszystkich obiektów, a więc będzie to nas czekało również w przypadku obiektów budownictwa kubaturowego, takich jak obiekty mieszkaniowe. Jeśli chodzi o emisję dwutlenku węgla, to branża, w której ja pracuję, jest odpowiedzialna za 40% globalnej emisji dwutlenku węgla. I mówimy tutaj o różnych rzeczach. Mówimy o nowoczesnym sprzęcie medycznym, o wyposażeniu szpitali, ale jeżeli nie zaczniemy troszeczkę inaczej budować, to jest tak, jakbyśmy poszli do dużej sieci fast foodów, zamówili popularny zestaw z Big Maciem, a do niego domówili Colę Zero, żyjąc w przekonaniu, że tak naprawdę będziemy mogli w ten sposób załatwić temat emisji dwutlenku węgla. Jeszcze może na temat śladu węglowego, to co wczoraj Kamil mówił w trakcie prezentacji. Ten ślad węglowy należy podzielić na ślad węglowy budynków wbudowany i operacyjny. Kiedy budujemy, kiedy budynek powstaje, to tak naprawdę 30-40% śladu węglowego powstaje, natomiast pozostałe 60-70% to jest eksploatacja budynku. Więc proszę pamiętać o tym, że ten ślad węglowy jest tworzony przez całe życie.
W moim odczuciu mamy teraz bardzo specyficzną sytuację, ponieważ ja nie pamiętam przez 15 lat mojej kariery zawodowej takiego momentu, żeby na rynku było dostępnych tyle pieniędzy. Mamy uwolnione środki z KPO. Państwo możecie być beneficjentami tych środków, możecie być beneficjentami również środków z Funduszu Spójności na lata 2001-2027. Są pieniądze z Funduszu Medycznego na pediatrię, na onkologię, na psychiatrię. Te pieniądze mają ze sobą kilka wspólnych cech. Przede wszystkim to, że jest termin na wydatkowanie tych środków. W przypadku KPO to jest połowa 26 roku, w przypadku onkologii 27 rok. A druga kwestia jest taka, aby te pieniądze dostać i efektywnie wykorzystać, no to również powinni Państwo wykazać w inwestycjach, które będziecie planowali, że to są inwestycje przyjazne dla środowiska, które będą realizowane zgodnie z zasadą DNSH i również nie będą generowały dużego śladu węglowego. Jeśli chodzi o budownictwo prefabrykowane, budownictwo modułowe, to proszę zwrócić uwagę, że te systemy prefabrykacji można tak naprawdę podzielić na system 1D, 2D, 3D. System 1D to są typowe rozwiązania jak belki, jak słupy. System 2D to są rozwiązania, gdzie pojawiają się elementy prefabrykowane takie jak ściany i stropy dostarczane na budowę. To, za co ja odpowiadam, to jest system modułowy 3D. A więc elementy, duże elementy przestrzenne wykonywane w zakładzie produkcyjnym, dostarczane na teren budowy. Sama technologia to jest beton, drewno i stal. O drewnie słyszeli Państwo wczoraj. Ja dzisiaj chciałbym powiedzieć o przewagach technologicznych budownictwa modułowego konstrukcji stalowej. I jeszcze jedna ważna rzecz, to budownictwo prefabrykowane to już nie jest takie budownictwo zaściankowe. Ten rynek jest warty w Polsce 10 miliardów złotych, a jeśli chodzi o budownictwo modułowe, to jest prawie 5 miliardów złotych, a więc to już jest taki konkretny kawałek tortu. Kilka słów o firmie, którą reprezentuję. To, z czego jestem dumny, to fakt, że jesteśmy polską firmą, która działa na rynku od 25 lat. W ciągu 15 lat zrealizowaliśmy grubo ponad 100 obiektów w technologii modułowej. I to są obiekty specjalistyczne. My jesteśmy firmą, która realizuje głównie obiekty szpitalne, laboratoria, farmacje, ale również zaczęliśmy współpracować z policją i z wojskiem, bo te służby mundurowe doceniły te hasła, które staramy się promować, jak bezproblemowość, szybkość, innowacyjność samej realizacji. Posiadamy zakład produkcyjny, który ma 25 tysięcy metrów kwadratowych. Ten zakład jest rozbudowywany. Jesteśmy w stanie w ciągu tak naprawdę miesiąca wybudować 6 tysięcy metrów kwadratowych gotowych budynków. Jeszcze raz, w ciągu miesiąca 6 tysięcy metrów kwadratowych gotowego budynku. Mamy dzisiaj takie moce produkcyjne, to wszystko jest możliwe dzięki technologii i dzięki odpowiedniemu podejściu do prefabrykacji.
Żeby pokazać, czym jest moduł, jak my te moduły robimy, dlaczego stal. Konstrukcja stalowa dlatego, bo stal pozwala przenosić duże obciążenia. Stal pozwala nam robić moduły o dużych wymiarach, do 5,5 metra szerokości, 20 metrów długości. To, co Państwo widzieli w szpitalu w Wolicy, którego jesteśmy wykonawcą, to jest tylko jeden z typowych obiektów, które robimy. Natomiast moduły mogą być kształtowane pod dany obiekt, pod Państwa wymagania. To nie jest tak, że mamy jakiś konkretny wymiar, którego musimy się trzymać. Jesteśmy bardzo elastyczni, za każdym razem budujemy te moduły tak, jakbyśmy byli krawcem, który szyje garnitur na miarę. To, co jest ważne w procesie technologicznym, w materiałach, które używamy, nie ma materiałów, które mogłyby być podatne na wilgoć, które mogłyby być nasiąkliwe. To są materiały odporne na korozję mikrobiologiczną, ponieważ jeżeli mówimy o użyteczności publicznej i zastanowimy się, jak duże jest ryzyko, że taki budynek kiedyś zostanie zalany, że pojawi się jakaś awaria wodna, no to tak naprawdę w ciągu 50 lat, jak te budynki są projektowane zgodnie z eurokodami, to takie ryzyko jest praktycznie zawsze. Stal nie wymaga takiego zabezpieczenia, stal jest odporna na działanie wody. To, co pokazuję poniżej, to jest przykład akurat modułowej kantyny, modułowej stołówki, którą realizowaliśmy w Niemczech dla Bundeswehry. Po prawej Państwa stronie mają Państwo podział na moduły, czyli tak jak są kolorki, to są poszczególne moduły. Tutaj akurat został zastosowany taki sam moduł. Natomiast co jest ważne, na dole i na górze mają Państwo tą samą przestrzeń. W naszej technologii ta przestrzeń może być w dowolny sposób zaaranżowana zgodnie z Państwa życzeniem, czyli mogą Państwo otrzymać duży open space, tam możecie stworzyć salę konferencyjną, może być tak jak tutaj jadalnia, ale tak naprawdę tą samą przestrzeń, nawet w późniejszym terminie, możecie zupełnie zaaranżować w inny sposób, dopasowując pod swoje potrzeby, czyli zorganizować oddział łóżkowy, zorganizować SOR czy innego typu pomieszczenia. My samodzielnie budujemy do 10 kondygnacji. Tak jest zaprojektowany system. Dzięki temu, że to jest stal, że stal jest materiałem niepalnym i posiadamy klasyfikację ogniową do 120 minut, to również w technologii modułowej możemy wykonywać ściany oddzielenia przeciwpożarowego. I to jest bardzo ważna sprawa, bo jeżeli mówimy o redukcji emisji dwutlenku węgla, no to nie powinniśmy używać betonu, bo beton to jest 60% emisji dwutlenku węgla w budownictwie. W technologii modułowej wszystko, co jest powyżej terenu, realizujemy bez żelbetu. Jeżeli pojawiają się piwnice, jeżeli pojawiają się pomieszczenia nie przeznaczone na pobyt ludzi, To takie rzeczy są realizowane tylko w technologii tradycyjnej, na tym są nastawione moduły. Natomiast proszę pamiętać również o budownictwie modułowym, jeżeli chcieliby Państwo rozbudować funkcjonujący obiekt. Robimy bardzo dużo nadbudów. Bardzo często budynki, które są nadbudowywane, nie wymagają dodatkowego wzmocnienia konstrukcji, a co najważniejsze, ten obiekt jest nadbudowywany i on cały czas funkcjonuje. Kolejna kwestia to etapowanie inwestycji. Świetnym przykładem jest tutaj obiekt w Wolicy. W pierwszym etapie wybudowaliśmy budynek łóżkowy. Później dostawiliśmy łącznik, w którym jest tomograf, natomiast cały obiekt w Wolicy jest przygotowany do nadbudowy o kolejną kondygnację. Parametry techniczne, które spełniają nasze budynki, ponadnormatywna izolacyjność temperaturowa to jest jedna kwestia, natomiast szczelność, o której również wczoraj mówił kolega Kamil. U nas ten współczynnik szczelności to jest 0,6 wymiany na godzinę. Dla budynków tradycyjnych, zgodnie z warunkami technicznymi, to jest 1,5 wymiany na godzinę. Oznacza to, proszę Państwa, że w budynkach naszych modułowych 2,5 raza mniej powietrza ucieka przez nieszczelności, a to oznacza, że 2,5 raza mniej trzeba tego powietrza świeżego dostarczyć, tego powietrza obrobić, ogrzać, schłodzić i dlatego te budynki tak naprawdę w efekcie końcowym są tak efektywne energetycznie, to co mówił pan dyrektor Wysocki, 20, 30, 40% mniejsze zużycie energii niż budynków realizowanych w systemie tradycyjnym. Mówiłem o odporności i kwestii nośności podłogi. To jest od 5 kN do 20 kN. Dla nas takie pomieszczenia jak sale hybrydowe, jak pomieszczenia dla angiografów, rezonans magnetyczny, klatki Faradaya nie są żadnym problemem. Nasza technologia, technologia o konstrukcji stalowej, rozwiązania stalowe pozwalają na to, aby takie pomieszczenia w technologii modułowej również wykonywać. Dużym atutem jest również rozwiązanie pozwalające na budowę ścianek działowych i ścian zewnętrznych i w przypadku naszej technologii nie potrzebują Państwo wykonywać dodatkowych wzmocnień. My korzystamy z płyt Fermacell gipsowo-włóknowych i to są płyty, które pozwalają na jednym kołku powiesić nawet 50 kg. Czyli jeżeli zmieni się Państwo koncepcja, jeżeli będziecie chcieli przewiesić jakąś szafeczkę, to nie musicie się martwić o to, że nie pomyśleliście na etapie projektowania o tym, żeby zrobić wzmocnienie w ścianie. Jeśli chodzi o wysokości 3,7 metra w świetle, to jest taka wysokość, powiedzmy, którą spokojnie jesteśmy w stanie uzyskać i tu zwracam uwagę, że takie pomieszczenie jak sale operacyjne również bez problemu w technologii modułowej wykonujemy. Największą przewagą budownictwa modułowego, to co wczoraj mówił również Kamil, to jest prefabrykacja. My staramy się na zakładzie zrobić jak najwięcej po to, żeby te moduły przyjechały na budowę praktycznie gotową. Zaraz zobaczą to Państwo na filmie, który przygotowałem dla Państwa. Zobaczą Państwo również, na czym polega ten całkowity montaż. Czas realizacji krótszy o 50%. W tym miejscu chciałbym Państwu powiedzieć, że jesteśmy w trakcie realizacji budynku dla Wojskowej Akademii Technicznej, więc myślę, że taki przykład, nie tylko słowa, taki przykład realizacyjny będzie najlepszy dla Państwa. Realizujemy obiekt w systemie zaprojektuj i wybuduj, a więc po naszej stronie są wszystkie pozwolenia na budowę, na użytkowanie. Obiekt ma 9000 m2. Umowę podpisaliśmy na początku stycznia tego roku i na koniec kwietnia tego roku budynek został postawiony. 9000 m2, 6 kondygnacji, czyli potrzebowaliśmy 3,5 miesiąca na to, żeby ten budynek zaprojektować, żeby uzyskać pozwolenie na budowę, żeby budynek wyprodukować i dostarczyć go na budowę. Dzisiaj ten budynek jest wykańczany i na 31 sierpnia jest zaplanowane oddanie do użytkowania. Jeżeli chcieliby Państwo ten obiekt zobaczyć, to ja oczywiście zapraszam na budowę do Warszawy. Możecie zobaczyć Państwo, jak ten obiekt funkcjonuje. A żeby nie być również gołosłownym, to chciałbym przedstawić film z produkcji, z realizacji naszych obiektów. No i niestety nie pokażę Państwu akurat szpitala, bo chciałbym się pochwalić innym obiektem. To jest obiekt dla Dolnośląskiej Policji. Natomiast jest to specjalistyczny obiekt, ponieważ jest to budynek dla cyberbezpieczeństwa. Centralne Biuro do Zwalczania Cyberprzestępczości. I co jest ważne, tutaj widzą Państwo budynek, który jest budynkiem istniejącym. Ten budynek jest przeznaczony, proszę Państwa, do rozbiórki w jednym z etapów roboty. A więc zamawiający postawił na budownictwo modułowe, ponieważ w trakcie realizacji potrzebował, aby normalnie funkcjonariusze mogli funkcjonować w starym budynku. Całość jest projektowana w Revicie, całość jest projektowana w BIM-ie, ponieważ jak w zeszłym roku pokazywałem, dla nas najważniejsza jest jakościowa dokumentacja projektowa, bo tylko w takim wypadku można sprawnie produkować. Dzisiaj, jeżeli ma się przewymiarowany zakład, jeżeli nawet się wpuści bardzo dużo ludzi, oni nie dostaną dobrze zaprojektowanego budynku, jeżeli nie dostaną dobrze przemyślanej dokumentacji projektowej, to nie będą w stanie tego budynku wykonać. My jesteśmy jak firma produkująca samochody, musimy mieć taką dokumentację, natomiast różnica pomiędzy nami a na przykład Toyotą jest taką, że Toyota produkuje 10 modeli, a na danej linii produkcyjnej 1 czy 2 modele, a my za każdym razem, proszę Państwa, taki model customizujemy, wymyślamy go dla Państwa razem z Państwem, pod Państwa wytyczne taki obiekt produkujemy. To jest produkcja. Widzą Państwo, że wszystko jest wykonywane, łącznie pomieszczenia dla serwerowni bezpośrednio na zakładzie. To są elementy, które montujemy później na budowie, a więc przyjeżdżają moduły z wykonanymi instalacjami, przyjeżdżają klatki schodowe, przyjeżdżają szyby windowe, a więc również te elementy, podkreślam, nie są realizowane w systemie żelbetowym. Dzięki temu jeszcze niższa jest emisja dwutlenku węgla. Co ważne, my nasze budynki posadawiamy na fundamentach punktowych, nie potrzebujemy płyty fundamentowej. Sprawdzamy się świetnie, jeżeli mają Państwo grunty podmokłe, jeżeli mają Państwo grunty nienośne. Akurat we Wrocławiu mieliśmy taką sytuację, że mieliśmy grunty o przekroju 4-8 metrów, gdzie były grunty nasypowe. Zastosowaliśmy system palowania. No i tutaj jeszcze, przepraszam, powiem o transporcie. 400 kilometrów, 160 modułów dostarczonych z Ostrowca do Wrocławia. I widzą Państwo stary budynek i nowy budynek, który powstawał na terenie inwestycji. 5 tygodni od wejścia na budowę zostały wykonane fundamenty, fundamenty punktowe, a tak wygląda sam montaż budynku modułowego. To jest 5 kondygnacji, 2 etapy budowy. Budynek został zmontowany w przeciągu 4 tygodni, a więc z minimalnym wpływem na użytkownika, z minimalnym wpływem na otoczenie. To jest centrum, proszę Państwa, Wrocławia. Tutaj naprawdę wybitnie ciężko budowałoby się w systemie tradycyjnym. Elewacja lekko mokra, tynk cienkowarstwowy połączony z elewacją wentylowaną. Na dachu umieszczone wszystkie instalacje, maszty elektryczne. No i rzeczywiście ten budynek jest też zaprojektowany pod kątem instalacyjnym w taki sposób, aby był budynkiem przyjaznym w eksploatacji, aby to był budynek, który będzie nisko energetyczny, ponieważ nie wystarczy zrobić termosu, który będzie zakręcony i dobrze zaizolowany. Ważnym jest, proszę Państwa, również, żeby ten budynek posiadał nowoczesne instalacje. Jeżeli mówimy o DNSH, jeżeli mówimy o Zielonym Ładzie, to zasada 3R, czyli Reduce, Reuse, Recycle, jak ona wygląda w praktyce, bo taki jest tytuł prezentacji. O czasie realizacji mówiłem. Ten krótki czas realizacji, szybki zakup materiałów powoduje, że są Państwo w pełni bezpieczni, jeśli chodzi o roboty dodatkowe. Proszę pamiętać, że za chwilę będziemy mieli bardzo dużą górkę na rynku budowlanym dzięki tej kumulacji środków inwestycyjnych, ale również przez odpływ pracowników z Ukrainy do Niemiec i do innych krajów. Budownictwo modułowe pozwala Państwu zacząć w tej samej cenie i skończyć w tej samej cenie inwestycje bez dodatkowych kosztów waloryzacyjnych, robót dodatkowych. Mówiłem o BIM-ie, natomiast jeśli chodzi o stali, no to my wykorzystujemy też stal z recyklingu. Ta stal, która do nas trafia, materiały, które używamy, są materiałami z recyklingu, ale my również ten budynek możemy później poddać recyklingowi, czyli po 20, 30, 40, 50, 100 latach ten budynek może zostać rozebrany w bardzo łatwy sposób, stal może zostać poddać recyklingowi, płyty mogą zostać przetworzone, wełna, materiały również takie jak pokrycia dachowe, to wszystko możemy poddać recyklingowi.
Natomiast najważniejsze, tak użytkowo dla Państwa, to jest możliwość zmiany aranżacji, o której mówiłem wcześniej. Nie są Państwo uwiązani do funkcji pierwotnej, która została zaprojektowana. Jeżeli dzisiaj to była łóżkówka, wszystkie ściany możemy rozebrać. Tak jak na jednym z pierwszych slajdów mogą Państwo dostać open space i ten budynek możecie Państwo na przykład zaaranżować nawet pod blok operacyjny. Są takie możliwości, można to naprawdę zrobić dużo łatwiej niż w przypadku budownictwa tradycyjnego. I również, żeby nie być gołosłownym, to chcę Państwu powiedzieć, że taką realizację dzisiaj robimy w Legnicy. Tam jest budynek covidowy, który zrealizowaliśmy dla KGHM, we współpracy z KGHM-em. Był to budynek na 150 łóżek, natomiast dzisiaj robimy z tego przychodnię przyszpitalną i bodajże za 3,5 miliona złotych budujemy pomieszczenia dla tomografu, dla rezonansów, stawiamy tam dwa rentgeny i w ten sposób ten budynek adaptujemy. Kolejna kwestia to jest mobilność. Być może Państwo kiedyś będziecie potrzebowali taki budynek przestawić, dać w inne miejsce. Już, jeszcze minutkę, Pani Violetto, już kończę. Jeszcze tylko chciałem pokazać obiekty, które zrealizowaliśmy, medyczne. Na pierwszym planie jest szpital w Sieradzu, 7 sal operacyjnych, na dole centralna sterylizacja wraz ze stacją mycia łóżek. To jest nadbudowa szpitala MSWiA w Opolu, obiekt, który był między dwoma kamienicami. To jest szpital w Görlitz, który został przeniesiony do Polski, do Bolesławca i również został przebudowany, została zmieniona jego funkcja. To jest Dolnośląskie Centrum Onkologii we Wrocławiu. Tutaj mogą Państwo zobaczyć, jak te specjalistyczne pomieszczenia, czy tak jak w Wolicy pomieszczenia łóżkowe, czy bloki operacyjne realizowane w systemie modułowym wyglądają. Wszystkie instalacje, czy zarządzanie salą operacyjną, integracja sal operacyjnych, to wszystko jest projektowane i realizowane przez naszych inżynierów. Ja dziękuję Państwu serdecznie za uwagę. Jesteśmy do Państwa dyspozycji. Jeżeli chcieli Państwo dowiedzieć się czegoś więcej, zobaczyć jeszcze jakieś filmy z naszych realizacji i zachęcamy do współpracy. Ja przepraszam, że znowu przedłużyłem.
Dziękujemy bardziej. Bardzo.